To ty, chłopie, masz bieliznę razem z okryciem nawierzchniowym.
A pchła się nie przecisnęła, chłopie.
Chła, chłopie. Chła to tam duże stworzenie.
Człowieku. W takim futrze to cię wzięli na Antarktydzie, kurwa, za misia polarnego.
To się tam dymi.
Człowieku, jak te majtki położyli, to wokół wszystko co zielone to uschło.
Lecimy gdzie? Tu mamy królika, tu mamy łydkę, tu mamy dupkę.
No to No salto.
No to chodź na salto, no.
Lecę po lupę.
To leć.
Tu bierz lupę. Ej, my idziemy gdzie?
Bierz lupę i bodnij bociana w dupę.
Na ten kontrakt. Już lecą, lecą.
<laughs>
O, o, tu, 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 tu.
A?
Tam koło ciebie. O, już masz go na górze.
Ja mam?
Chyba już go... No już nie, nie wiem kto. Strzelba chyba. Już go zabiłeś?
Tak.
Szybko. No mówiłem.
Dobra, wziąłem lupę.
Ważny cel nie żyje. On zdążył wziąć kurę królika na siebie.
Dobra, zbieramy.
Więc przyleciał. <clears throat>
Bierzmy hajs jakiś i...
Zbieram.
On się pewnie pojawi, bo podejrzewam, że on był sam.
No tak, sam to wróci.
O, już jakieś strzały są tu blisko.
A byłem na górze tam.
E, worek mamy.
Worek mamy.
Te.
A idę. Królik. A nie, to worek. Ja idę od lewej, od lewej.
Worek, no.
O, zniknął. Uciekł.
Worek to zniknął szybko.
No co on tak szybko? Ja tu idę górą. A...
Niech w aucie zostawi później.
Da.
Nie, jest tu zaznaczone trzydzieści metrów.
Idę. Jest dach, okno. O kurde, dostałem, ty. Czemu mnie wziął na celownik? Nie zdążyłem się schować.
Dwóch jest.
Dobra, no widziałeś?
Dwóch jest.
Uważaj. Jeden na dole, drugi na górze.
Gdzie kurwa?
No gdzie kurwa za tobą? Gdzie w dupie, gdzie? <laughs>
Ale ich tam
Biją.
Ale dostałem klapsa.
zamiata.
A? Szkoda.
Zostałeś? Nie.
To nie był klaps.
Jeszcze żyję, ale nie wiem jak długo.
Schównij się, schównij się.
To moje majtki po wybuchu trafiły cię w twarz, kurwa.
<laughs> Ale ludka jest, to wracamy. <laughs> O Jezu.
<laughs> Ja pierdolę, dopiero po czasie do mnie dotarło.
Leżysz? To dobra, to ja już tam lecę do ciebie. Ja już lecę do ciebie. <laughs>
Ale się solidnie na szyi zawinęły.
<laughs> Człowieku, wiesz ile tam...
Widać, że bojówki jak nic nosić.
Wiesz ile tam była pokrycia wierzch, wierzch, wierzchniowo-kakaowego, kurwa?
Oni tam, uważaj.
Te tak zwane bojówki. Tu w środku zabił, nie?
Tam jest.
Tam w środku też.
No patrz, kurde, tyle mu władów. To jest. No leży. O, on cały czas tam biega. Drugi w plecy mi zrobił. To chuja. No nie wiem. Tak szybko nie umie przeładowywać, a on.
Kolejny worek tutaj.
Uważaj. Na plecach go miał.
Dwóch jest.
O masz tam. To właśnie tych, co mnie tam obrobili. Ale dopóki my mamy lubkę, ja was kurde. Zawsze kurde. Idę tam, idę.
Te skurwiele są.
Też yy,
Zemsta będzie straszna.
oni tu na górze są.
Mm.
Na górze.
Idę tam, tam mnie obrobili.
No kurwa mać.
Górze w budynku.
Ja pierdolę.
No nie, no ty kurwa, to nawet on nie zaczął strzelać, ja już leżałem.
No.
Ty.
Przecież człowieku, on tak wali, jakby na, na pleta na czoło naciągnął, kurwa. To...
Dobra, kurwa, dead. Nie żyje ten frajer.
Ale ty, to, to jest aż nieprawdopodobne. <clears throat> Ja już leżałem, a on dopiero zaczął strzelać.
Dobrze, że mam jeszcze na, na...
Ja jeszcze się nie zdążyłem za, za łuka wy, wy tego, wy, wychylić, już leżałem.
W łeb dostałem w locie. Nie żyje.
Skąd?
Snajper jest na ziemi.
To jest królik. Już zniknął.
Ale miałeś worek z tyłu.
Zniknął.
Jest tutaj, na dachu, albo w środku w korytarzu.
Idę.
Powalony. Nie żyje.
On spierdolił, jeszcze jeden tu jest.
Tutaj naprzeciwko mamy.
To otwórz.
No bez jaj, no kurde. Ja go zgłaszam, ten skurwiel jest zrobiony.
Ale dostał w łeb, ale rozwalił mnie pierwszy.
I Daisy. I Daisy dos... On jest zrobiony, no to mi... O, ten taki, co półnago lata.
A to jak półnaga, to wiadomo, że zrobiony.
Uważaj. Uważaj właśnie on tam. Ja wlazłem na skrzynię, a on nie wiem jakim cudem.
Strzelbuś na górze tam jest, uważaj, na klatce schodowej.
Nie widział. Widział mnie, nie wiem jakim cudem, no przecież bez jaj.
Dostałem znowuż snajp od snajpera.
Nie, ja tam kurwa, o.
<clears throat> A drugi jest na dole.
Gdzie ten snajper jest?
Nie wiem, gdzie on jest. <clears throat> Nie mam pojęcia, gdzie on jest.
A nie ma tego? Yy, powtórki później?
No nie, właśnie nie mam powtórki.
Jest, chyba.
Ja nie, nie mam powtórki, no jak? Żebyście widzieli.
A?
A, jest tam. Tu.
Tam jeszcze jeden jest, Wilku, uważaj. Bo tamten strzelał do tamtego drugiego.
Asysta. Ktoś go, ktoś go ubił, bo asystę dostałem.
Ja go lekko dotknąłem ze snajpery, ale jeszcze jeden strzelba, uważaj też.
Ale gdzie on jest?
W środku jest, w budynku, wbiegli do budynku tutaj. Chyba że się wybili między sobą, nie? O, snajper.
Powaliłem go, misiu.
Dobrze, też, też go walnąłeś, no dobrze, dobrze.
Super, super, no.
I w ogóle ja go walnąłem, ale mi nic nie tego, że mi asysta czy coś takiego.
Jest. Tu, czaj się.
Gdzie odznaczaj?
Pod wieżą. Tu, tu. Tak, tu.
Pod wieżą nie ma go.
Wyrok. Jest.
Tak.
Nie ma go tutaj. O, jest.
O, tą drugą tu jest.
Jest.
Dobra. Masz, wilku.
Bardzo ładnie.
Dzięki.
Strzelba zagrożenie jeszcze będziesz miał zaraz większe.
No, uratował mnie.
Spokojnie.
Tutaj, tutaj gdzieś, już zaznaczę mniej więcej. W tym drugim budynku.
Tu. Dobra.
A drugi wyszedł tutaj, jebany, go nie zauważyłem.
Gdzie?
W środku na dole zabiłem jednego, ale w ogóle mi nie wyskoczył na tym, nie?
Dobra, dobra.
Eee,
Widzę, widzę.
oni tu lądują cały czas, to uwaga teraz. Idę do niego. Dobra, jeszcze jeden tutaj na dole.
Dostałem, dostałem, dostałem.
Na dole, skitrał się na dole.
Co tu jest?
Masz go, wilku, przed sobą.
Panią.
Zabiłeś go?
Ja nie.
Nie, spierdolił.
Uważaj, uważaj. No tam.
Spierdolił. Ją spierdolił, ty. Ale szybka, to jakaś baba była.
To baba, no. Baba mnie bije.
To kobieta mnie leją.
Hm. Ale tak szybko spierdalać?
Biła mnie. Świnie na czuć.
Tu jest.
Kurwa mać, jak z czego?
W środku uważaj, wilku.
Ale powiedz mi, z czego on strzela?
No ja też dostałem, to jest niemożliwe. Ja go zgłaszam, to jest oszustwo, z pistolecików. Ja aż nieprawdopodobne, Paweł, uważaj. Ale tam gdzieś jest. <clears throat>
Wiesz.
On kuca.
Musi być gdzieś tam.
Odznaczaj, Władek.
Gdzieś to aż. Ja go miałem, że ja go widziałem.
Kurwa, no mówiłem, no kuca i go w ogóle nie słychać. Tutaj w środku, w ogóle nie słychać, za mną wszedł. On wiedział, gdzie ja jestem, a ja nie wiedziałem, gdzie on jest. Nie będziesz go widać na radarze. On kuca, bie i tak idzie od... Marko, dobra. Rozjebał cię?
Nie, ja jedę.
No i bardzo dobrze.
Jest tu, kurwa. Tam będziesz lądował, będziesz miał na skarpie klienta.
Odznaczaj gdzie? Na której skarpie?
Tam, tu. O, spada.
Wszedł na dół.
No bez jaj, kurwa. Za tym bus, busem się schodził, nie za tym spychaczem. Uważaj, on biega tu wkoło tego. O, o, o. O, za tobą jest. Wszedł, uważaj. O,
Dobrze,
Dzięki, Władek.
dobrze.
szedłeś. Spoko, widziałem go w ostatniej chwili.
Kurwa, ale żeś mi dupę urył. Wstań!
Uważaj.
Uważaj.
Kurwa jebana, skąd ten pedał strzelał? Dostałem znowu, nie wiem skąd, snajper.
Ale skąd?
Jest, widziałem go.
Idę tu.
Wieży na górze, zaraz zaznaczę, tu jest. On, on leży.
Podbiegnij.
On leży. Został tylko powalony.
Aha, na górze, tutaj na tej co my jesteśmy wieży.
Na tej wieży z tej najwyższej tutaj, no. Dobra, nie żyje, potwierdzenie, okej. To będzie może lądował.
Dobra, gitara. Wilku już jest.
Dobra, dobra, ja idę, idę. Dobra. Teraz trzeba zrobić taki manewr, kurwa. Gdzie ten śmigło jest tu.
Dobra, mamy go.
Dobra. Uuu.
dwieście hajc.
Ja tu się kampię.
Kościół jest przed nami. Idzie po naszą forcę.
Już, już, idziemy po niego.
Obejmuję go. Prawej.
Powalony.
Po nim.
Dobrze. Biorę.
Piękna akcja. Dobra, zabieraj sianko. dwadzieścia jeden w lewo.
Gościu idzie. Gościu idzie.
No, dostałem, dostałem, leżę, leżę. Dobrze, po nim. Super.
Tak, ja jeszcze tylko forsę biorę i...
Dzięki.
Nie ma sprawy.
dwadzieścia osiem na lewo. Tam biegnie, tam biegnie.
Dobra, wygraliśmy to.
A, poszedł już. Super.